Właśnie.
Jaki ja jestem już silny, duży, mama niech kręci, oczywiście, że tak. Jak za panem Metką będę się patrzył. Idę, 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 idę. No? No tak ślicznie sobie leżę, no pięknie. Idę, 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 idę. Aż sam zdziwiony jest, nie?
No.
Aż sam jest zdziwiony, że tak wysoko głowę. I tak inaczej świat widać. Oj tak. Tak inaczej świat widać, no.
Ciężka głowa, trzeba podnosić, Adaśku.
Ciężka głowa, ale trzeba właśnie ćwiczyć głowę, no.
No, a dziadek już tam się dobiera do czekolady, słyszę.
No to dziadka jest to normalne. Ostatnio się dziadkowi coś porobiło i dziadek ciągle by jadł słodycze. Tak się dziadkowi porobiło ostatnio, no.
Adaśku.
Idzie, idzie, idzie pan Metka. Idzie, idzie, idzie. Kto to twój przyjaciel idzie? Twój przyjaciel idzie, no. A, jaki jestem zuch. Jak pięknie leżę. Widzisz, że inaczej można na świat popatrzeć. Oczywiście, że
No, jak się cieszy.
jak, jak żółwik robi taki pyszczek teraz.
No. Tata potem pójdzie do ciotki Pauli i cię tam wrzuci.
Kabelka nie wziąłem.
Nie?
Można na moc aparatu.
O,
Nie wiem.
no, no, no szkoda, bo by sobie pooglądali dziadki potem też tam.
Kurza strasznie.
My tu mamy, ale to chyba nie pasują do waszego.
By tu sobie pooglądali
Nie wiem, zobaczymy.
Taki jak twój jest.
dziadki. By tu sobie pooglądali
Do twojego aparatu.
Zobacz.
małego zucha, małego zucha, jak sobie podnosi głowę wysoko. O, karczek masz czysty. Ech, tak, od, odpocznij troszkę i znowu.
Ach, odpoczywasz?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I tak sobie troszkę, o, i tak sobie, o, odpocznę.
I znowu hops.
Aż się potem już zaczynam denerwować, to babcia wtedy szybko znowu z powrotem, żeby dziecko za bardzo się nam tu nie denerwowało też.